Zadanie czwarte, czerwiec C K E dwa tysiące dwadzieścia pięć. Liczba w nawiasie pierwiastek z trzech dodać jeden, zamykamy nawias do potęgi drugiej, odjąć pierwiastek z dwunastu jest równa. To jest standardowe zadanie na wykorzystanie wzoru skróconego mnożenia, który widzimy tutaj, a w tablicach matematycznych jest to strona numer siedem. Ustalamy, ile wynosi A i ile wynosi B i zgodnie ze wzorem skróconego mnożenia postępujemy. Czyli A do drugiej, u nas A to będzie pierwiastek z trzech do potęgi drugiej. Mamy tutaj dodać i na stałe zawsze jest dwa razy A razy B, czyli pierwiastek z trzech razy jeden, bo B to jeden. I na koniec dodać B do drugiej, a nasze B to jest jeden, czyli dodać jeden do potęgi drugiej i minus pierwiastek z dwunastki. Oczywiście to można wykonać sobie w pamięci w głowie, ale też można rozpisać. Pierwiastek z trzech do potęgi drugiej, pierwiastek i kwadrat nam się znosi i zostaje sama trójeczka. Dodać dwa razy jeden to jest dwa i mamy dwa pierwiastki z trzech. jeden do drugiej to jest jeden. Z kolei pierwiastek z dwunastu rozkładamy na czynniki pierwsze, czyli będzie tak, dwanaście podzielone przez dwa to jest sześć, podzielone przez dwa to jest trzy i podzielone przez trzy to jest jeden. Zaznaczamy pary. Mamy tylko jedną parę, parę dwójek, czyli mamy dwa i to, co zostało, jest pod pierwiastkiem, a że jest minus, wpisujemy minus, czyli minus dwa pierwiastki z trzech. No i zauważamy, że mamy wyrazy podobne, dwa pierwiastki z trzech i minus dwa pierwiastki z trzech to się nam wyruguje. No i dodamy trzy dodać jeden to jest równe cztery. Zaznaczamy odpowiedź D jako właściwą. Ale też można to zadanie, jeśli ktoś nie lubi się ze wzorami skróconego mnożenia, można rozpisać to na dwa nawiasy. Czyli tak, pierwiastek z trzech dodać jeden do potęgi drugiej minus pierwiastek z dwunastki, to będzie tak, te same nawiasy, czyli pierwiastek z trzech dodać jeden razy pierwiastek z trzech dodać jeden i minus pierwiastek z dwunastu. No i przemnażamy każdy razy każdy, czyli pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech. Przypominam, pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech to jest pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy. I wpisujemy trzy. Pierwiastek z trzech razy jeden to jest dodać pierwiastek z trzech. jeden razy pierwiastek z trzech to jest pierwiastek z trzech. jeden razy jeden to jest jeden, czyli dodać jeden.
No i tutaj wykorzystujemy wcześniej już obliczone, czyli minus dwa pierwiastki z trzech. No i redukcja wyrazów podobnych, trzy dodać jeden to jest cztery. Pierwiastek z trzech dodać pierwiastek z trzech, to wiemy, że z tego są dwa pierwiastki z trzech i to się nam wyruguje z tym tutaj wyrażeniem, czyli też otrzymaliśmy liczbę cztery. Czyli jeśli nie potrafimy wzoru skróconego mnożenia, można rozpisać na dwa nawiasy, otrzymamy zawsze taki sam wynik.